I know gold is not enough.
Porzucony, także lecimy i zobaczymy, zobaczymy, czy baza się jakaś odnowi, czy tylko będę mógł zabrać wóz. Okej, tuba, fajnie. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku w grze Westland. Dzisiaj pójdziemy sobie po mój opuszczony wóz, który już dziesięć dni tam stoi w tej ostatniej bazie bota, co na odcinku robiliśmy. No jestem ciekaw, bo pamiętacie, był taki, taki błąd w grze, że gdy ta baza znikno, zniknęła, był opuszczony wóz, gdy wróciliśmy, baza była na nowo. Jestem ciekaw, co po dziesięciu dniach tam będzie. Czy po prostu będziemy mogli wóz zabrać, czy też baza się pokaże. Także polecimy sobie od razu tam. Powiem wam, nie, nie, nie szedłem po ten wóz, bo nie chciało mi się, można <laughs> powiedzieć tak. Nie był mi też potrzebny do niczego. No i mamy tutaj ten wóz porzucony, także lecimy i zobaczymy, zobaczymy, czy baza się jakaś odnowi, czy tylko będę mógł zabrać wóz. Yy, tamta baza chyba, jak się nazywała? Z tego co chyba pamiętam dobrze, Player osiem coś tam, osiem dziewięć? Już dokładnie nie pamiętam. Player osiem pięć, zobaczcie. To chyba była ta baza. Zobaczymy, czy... Bo jeszcze w wozie mam te, te łupy z tamtej bazy, które sobie wziąłem. I zobaczcie, jest baza. Nawet taka sama chyba. Są i te rzeczy. Ej, no to chyba cały, tak. Cały czas to działa. Zobaczcie, taka sama baza. Okej, dobra. I zobaczcie, mam pierwszy raz na sobie płaszcz strzelca. Wygląda fajnie, powiem wam. Dużo lepiej jak na przykład szeryfa, ten płaszcz. Nie mam tutaj. No bo fajnie daje ten szal, czy co to jest? No, jakiś tam szal. Fajnie daje, no, w wyglądzie postaci, moim zdaniem. Mi się bynajmniej podoba. Dobra, to mamy bazę za free. <laughs> I tak można robić. Ciekawe, czy za trzecim razem, jakby ta baza ota zniknęła, to, To czy kolejna się pokaże? <laughs> Można spróbować w sumie. Okej, weźmy to, co jest mi potrzebne. Już dokładnie nie pamiętam, co z tamtej wziąłem. Ktoś jak oglądał odcinek, mniej więcej będzie widział, bo chyba w wyglądzie ta sama, to jest ta sama baza. Ale ciekawe jak z rzeczami, które tutaj znajdę. Czy też to samo? O, dobra. Bazalt weźmiemy. To też. Węgiel brunatny to mam sporo. Tutaj. Taki pierścień. Okej. Dobra, lecimy dalej. No zobaczymy, zobaczymy. Tutaj coś będzie? O, jest skrzynia, zobaczcie. O, gwoździe na pewno. Proch. Granit. Nie, to to nie. Ten stół. Nic nie ma. Zobaczmy tutaj. Chciałbym save znaleźć, powiem wam. Konia nie ma. Gdzie on, gdzie on pojechał? Szkoda, że właściciela nie ma. No, biegnij w tą stronę. Bukłaki też sobie wezmę. Ech, siarka. Dobra, to na razie takie podstawowe. Ale zobaczymy. Dobra, mikstury biorę jak najbardziej. Może nie wszystkie, bo to banda... No czekajcie, które jest sto dwadzieścia? Dobra, weźmiemy tak. To, to, tego zawsze nie będzie za dużo. O, pięć rybek już, już usmażonych. Także chyba na dwie bronie mam, żeby naprawić. Dobra, weźmy klon. Okej, czekajcie. Dobra, na razie idziemy zobaczyć, co znajdę. No i tak będę musiał wracać się niestety. Na raz tego nie zabiorę. Ale fajnie, jak za darmo to wypijemy sobie. Skóry też bym wziął. To może na razie tak. Mamy skrzynię. Okej, tuba, fajnie. No i super. Nowa broń. Powiem wam, mocna. dziewięćset dwadzieścia. Zaraz zobaczymy, z czego ją można zrobić. Schofield, tak? Jak dobrze czytam. Taki rewolwer. Super. Zobaczmy. Nie trafiłem chyba jeszcze w bazie bota.
Takiego planu. Zwykły chyba tak. I zobaczmy. No troszkę droga, ale na pewno sobie ją zrobię. Na pewno sobie ją zrobię. Fajnie, w końcu, bo dawno nie trafiłem żadnej takiej broni. Zawsze to powtarzały się. Dobra, lecimy dalej. Fajnie, fajnie. Ja jestem zadowolony. Skraftuję sobie później tą broń. A potem będę sobie po prostu naprawiał, tak? Tak jak naprawiam tą śrutówkę z bagnetem. Okej, ale tak tu pustawo trochę moim zdaniem. Jeszcze gdzieś z ciuchami ma być skład. Gdzie on może być? Mamy szablę, słabiutka. Dynamit mam. Okej, dobra, myślę, że jeszcze, jeszcze i tak wrócę. To możemy sobie zjeść. I zobaczmy tutaj. Jeszcze ta, ta część. Okej. Fajnie. Tu mamy lepszą skrzynię. O, może coś fajnego wylecieć. Znaczy, możemy coś fajnego tam znaleźć. Zobaczmy. Nie. Fajnie, dużo tych kieł. Trochę ich zbieram i pójdę po prostu do Indian się wymienię na coś. Pewnie na sztabki żelaza. Nie, nie że... Na jakieś sztabki. Ale nie wiem. Chyba na te... Tak, na te naj... stalowe sztabki. Bo one są najbardziej mi teraz potrzebne. No właśnie te. Sztabka stali. Dobra. Tu mamy jakiegoś kolta. Nie chcę go. Okej, fajnie. Dużo tych kieł. No wrócę tutaj, wrócę. O, dobra. Mamy kolejny skład z jedzeniem. No super, super. Zaraz zabierzemy. Wrócę, ale nie wszystko. Oczywiście. O, mamy z ciuchami skład. Okej, pancerz, ale słabo. Ho, ho, ho. Słabiutko. No trudno. Kolejna, lepsza skrzynia. Gwoździe jak najbardziej. Dobra, tego już nie mogę. Nie, no jeszcze tu wrócę raczej. Jakie, po takie pierdoły. No i co, to tyle. A tutaj? Tutaj jeszcze.
Tu mamy stół. Słabo. Tu mam pięć sztabek. Uuu, to nie mogę, mogę odłożyć, dobra. Y Dobra, wrócimy, wrócimy. Jeszcze ta strona tylko. Tak? Tak. Nie, tu byłem już. Okej. Tu jeszcze nie patrzyłem. O, o, dwie sztuki owsa. Fajnie. I co? To chyba już wszystko. Także... O, tu te kolca ma lepsze, zobaczcie. No, wyglądaje, wyglądają solidniej. Tu jeszcze na górę pójdę. Ale tak chyba wszystko już pokazałem. Także co, trzeba iść odnieść i wrócić, tak? Dobra, tam byłem. Mogłyby te skrzynie jeszcze być na mapce rozwalone, które już właśnie otworzyliśmy, znaczy, o, patrzcie. Dobra, jest sporo tego. Tych kieł i pazurów jest sporo, no to naprawdę w tych bazach bota, botów. Patrzę tu, czy tu jeszcze takiego nie ma jednego. Tutaj, tu, tu. Nie, okej. Dobra. Także... No byłem ciekaw. Po dziesięciu dniach, gdy pojadę właśnie, pójdę po ten wóz, co się stanie. Jednak baza się odnowiła. Także fajnie, dobra. Ja... Czekajcie, bo tu konik... To możemy, tak, tak. Dobra, czar czwarty. Następny odcinek będzie z Jaskini Duchów. Mam fajny pomysł, ale to już musicie poczekać. Kurtka szeryfa, no wiadomo, że ma, patrzcie, obrony więcej. Nie wygląda źle, tak? Ale z tym szalem wygląda też to super. Nie wtapia się w całość ubioru czarnego. Fajnie. Także to będzie tyle w tym odcinku. I co, mam nadzieję, do, że do zobaczenia w kolejnym. Cześć.